Jesteśmy bardzo zadowoleni, że Suzuki Boxing Night zawitało do Torunia, że zarząd Polskiego Związku i Suzuki dopiął do końca swoje założenia, żeby w naszym mieście zorganizować tą galę. Mamy nadzieję, że ta gala dostarczy nam niezapomnianych emocji sportowych. Karta walk jest obiecująca i kibice powinni być zadowoleni z gali.
No właśnie, tutaj też jeżeli chodzi o samych zawodników, to jest kilku bardzo młodych.
Zgadza się to wszystko. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że lokalna społeczność będzie mogła zobaczyć Anetę Rygielską tutaj na naszym lokalnym podwórku. No, liczymy też tutaj na Ochnickiego, że pokaże też ciekawą walkę. Ogólnie cała gala jest tak profesjonalnie przygotowana, że na pewno dostarczy tych emocji, o których wszyscy tutaj oczekujemy.
Zapytam jeszcze o to, czy jest szansa zobaczyć Suzuki Boxing Night kolejne w Toruniu?
No to wszystko zależy od włodarzy Suzuki Boxing Night, od Urzędu Miasta, od starostwa, od lokalnych sponsorów, ale też od Polskiego Związku. I może naszym życzeniem było, żeby były powtarzane zawsze w grudniu jako ostatnia ta gala roczna.
Taka kropka nad i.
Tak, kropka nad i, dokładnie tak.
A zapytam, jakie emocje panu towarzyszą z tym związane?
Nam, jako firmie i mi osobiście, no jesteśmy zadowoleni, że tutaj ta gala jest. Dla nas jest to też możliwość pokazania się jako firmie, że uczestniczymy w takim programie jak Polski Związek Bokserski, jak Boks Olimpijski, jak gala Suzuki. Chcemy bardzo propagować ten sport, bo to jest sport olimpijski i chcielibyśmy, żeby było większe zainteresowanie tym sportem wśród młodzieży, dzieci. To będzie dawało nam możliwość rozwoju, może kiedyś tych medali olimpijskich.
Niewątpliwie właśnie takie gale, taka pomoc z państwa strony też dają nadzieję, że ten młody pięściarz będzie miał swoje zaplecze, będzie mógł w spokoju się przygotowywać właśnie dzięki takim zabiegom, jak państwo robicie.
Tak, no obserwujemy już, wielokrotnie mówiłem, młodych pięściarzy. Widzimy postęp w lokalnym klubie, ale przede wszystkim jesteśmy zadowoleni w pracy Polskiego Związku. Tu nie chodzi tylko o tą pracę sportową, ale no, podziwiamy otoczenie, jakim są obdarowani sportowcy. I to chodzi o mentalne, pomoc psychologiczną, rozmowę i tak dalej. To jest dla nas, że tak powiem, bodźcem do dalszego działania.